Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki.
Kurde, nie ma flaszki!
Chodnik zapluły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Tomy papieru, tomy analiz, wymiany myśli.
Takiego, który miał czarne oczy. Spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. Czarne oczy.
Bardzo lubię pana policjanta, wysoki chłopak, mundurek przy pasku pałka. Bardzo lubię pana policjanta, lubię też tego, co w moro chodzi ubrany, przezroczystą tarczą od ludzi jest ochraniany. Bardzo lubię pana policjanta, on ma notes rozmowy z nim to bardzo fajna, fajna sprawa. Zawsze cię wysłucha jak małe dziecko, przez ulicę cię przeprowadzi, jak znaku nie zauważysz, to na bloczku ci go pokażę. Dobry chłopina, cały dzień dla kraju tyra, dla kraju, dla porządku społecznego on tyra, dla mnie i dla ciebie, kolego. Rodzinkę z naszych podatków żywi, bardzo go lubię. On dla mnie chce dobrze, kocham pana policjanta, on wie o tym dobrze.
O skurczybyk, ma chyba ze dwieście.
Ej, halo! Dzień dobry, panie kierowco, komisarz Rek, zatrzymujemy pana powodem kontroli jest przekroczenie prędkości na odcinku, gdzie dozwolone jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Proszę o zjechanie na lewą stronę i przygotowanie dokumentów.
Dla kraju i swojej pensji zapomina, że jest człowiekiem, a dla mnie to już nie człowiek, tylko maszyna. On nawet po pracy żonie znaki drogowe.
Proszę o zaciągnięcie hamulca ręcznego i włączenie świateł awaryjnych. Poproszę z pana dokumenty. Powód kontroli, jak mówiłem, przekroczenie prędkości. Miał pan dwieście sześćdziesiąt na liczniku. O, widzę, ocenie sprawne, proszę pana, czemu?
Zapomniałem.
Zapomniał pan, tak? Dobra, żebym ja za panu nie zapomniał. Za przekroczenie prędkości mandat karny dwieście pięćdziesiąt złotych.
Damian, Damian. Kebaby nam się skończyły.
O, przepraszam, pomyliłem się. trzysta i sześć punktów. Zgadza się pan na mandat? Proszę poczekać, zaraz przyniosę dokumenty.
Mandacik jest w środku, samochód jest dosyć sprawny.
Dobrze.
Miły, dziękujemy.
Dziękujemy. I proszę jechać wolniej na przyszłość.
Zwolni.
Mamy na pana oko. Do widzenia.
Zamiast wysłuchać pałą przyłoży. Czasem się zastanawiam, dlaczego pies na pana policjanta się mawia.
No panowie, dnióweczka jest.
No jest! Co jest?
Pasuje!
Jedziemy.
No! No panowie.
Dobra panowie, zarobiliśmy, to teraz my zjemy sobie coś, bo tak dziewko głodny jestem.
Dobrze godosz, kolego, bardzo dobrze.
Dobrze go. A to ci powiem, lubię jeść, bo to...
A ty nie mądry, a, a, a z czym masz?
O, o, z bigosem.
A ja ty. A ty z czym masz? Z czym masz?
Ale to... Co?
Kiełbasą.
No, najlepiej.
A, a ja mam sery.
Najlepiej.
No to smacznego.
No, no, no.
No. Panowie, pyszne.
Człowiek, ci powiem, głodny, a do roboty to trzeba chodzić, to niedobrze jest, tak na głodny, na pusty żołądek to... To nie, to...
A to nie wiem. Nie wiesz, o co chodzi?
Nie.
Tu nie wiesz, o co chodzi?
Ale to ogólnie go?
No, a, a nie?
No, to ciekawe.
No.
Dobra. Trzeba się wziąć do roboty.
No to idzie, ja będę jadł, bo jeszcze rzeczy narobiłem. A ty nie się nic nie robisz.
Dobra. To idę.
No.
A, panowie, nie śpimy, jedziemy.
Co jest?
Na wstać się, przejechać tutaj po okolicy.
Co, co będziesz jeździł?
No i go wstowy,
Co
Co mnie budzisz?
jadzi.
będziesz jeść?
Jadzi.
Cały dzień robię!
Jadzi.
Paliwo będziesz marnował!
Nie denerwuj mnie!
Paliwo będziesz marnować, gdzie?
Co będziesz buty zdzierał? Matka w domu ci żryć dała? To chodź.
Давай наливай. Будущий день покажется светлым и снова лень. И если не лень, то повторим. Прямо сейчас пусть будут эти сто балерин. О, где мой покой? Я словно в бреду. Их целая сотня.
Ej, chłopy! Do roboty, już!
Donatan, równo noc, B R X Kajman.
I do roboty mówię, tak?
Nie lubimy robić, lubimy się burzyć.
A wy?
Ty wiesz, o co chodzi, tym dla wszystkich Słowian. Nie lubimy robić, lubimy się burzyć. Ty wiesz, o co Chodzie, dla wszystkich Słowian.
Nie dla nas robić w polu, to wiedziałem już w przedszkolu. Potem przez całą szkołę pozdrowienia dla profesorów. Nie dla nas gruba tyra, nie chce nam się wychodzić z wyra. Jest robota, dajemy dyla, pijemy wódkę, jest psycho killa. Gdzieś z kumplem siejemy lenia, mamy w chuj spraw, jest rozkmina. W wiejskim barze szamiemy śledzia, co przynosi nam pani Krystyna. Zalewamy go spirytusem, robimy bałagan.
Chłopaki! Radio się popsuło!
No, teraz to możemy jechać.
Halo?
Kto mówi?
Jak to kto mówi? Komisarz Rejs niedaleko telefonu.
Co wy tam robicie? Po waszym terenie szaleje ciągnik sto czterdzieści w terenie zabudowanym.
Co? Ciągnik sto czterdzieści w terenie zabudowanym? Już jedziemy, robimy blokadę. Ej! sto czterdzieści w niezabudowanym! Jedziemy! No,
No, no pal go! Pal go!
Nie! Chodź, dobra! sto czternaście do trzysta dziewiętnaście.
Tu trzysta dziewiętnaście, słucham cię.
Przyjąłem zgłoszenie, wyjeżdżamy na zlecenie.
Proszę zgasić pojazd! Proszę zgasić pojazd! Dokumenty, dowód rejestracyjny, O C pojazdu, proszę. Zapraszam pana do mnie.
Halo, nic się panu nie stało?
Halo, proszę pana.
Halo, halo.
Dokumenciki, dokumenciki.
Spokojnie, spokojnie.
Dokumenciki tutaj.
Spokojnie, stoi pan.
Co? Co jest? Co jest, kolego?
Patrz. Gdzieś? Są samoloty, motorowery, balony.
Balony? Co jest, panie?
Panie, coś jest nie tak, musimy zatrzymać prawo jazdy.
Panie, o co chodzi? Trudno.
Zatrzymujemy. To tutaj proszę mi to oddać.
Musimy pana zatrzymać na czterdzieści osiem do wyjaśnienia.
Ile?
cztery osiem. Halo, e, halo, co jest? Halo!
Panie!
Ej, dzwoń, dzwoń po karetkę, szybko.
Dzwoń po karetkę, dzwoń po karetkę!
Halo, panie!
Na dobre i na złe.
Pogotowie, słucham.
Halo? Pogotowie? Mamy rannego. Przyjedźcie, natychmiast.
Wysyłam karetkę.
Dobre i na złe. Własne miejsce, tam gdzie czekasz na mnie ty. Nie planuję, nie obliczam, nie oglądam płatków życia. Przecież wszystko to, co będzie, dawno spisał los.
Szybko! Panie doktorze, mamy rannego! Jest pochorowany! Dawaj to go!
Ratujcie!
Ej, kolego! Kolego! Kolego!
Ucha noszę!
Noszę! Noszę!
Noszę!
Dalej, chłopaki, ładuj tego! Kolego! Kolego! Na umyśle jest słabo, ej! Ale oddycha, najważniejsze, dobra. Eee, Natal go, nanoszę go.
No noszę!
Kroplówka. Ej, kroplóweczka dwieście jednostek krokodyla.
Ratuj ta chłopa, matko boska, wykończył go!
Jak my dojedziemy? Kroplóweczka, bardzo proszę.
Jezu, co my teraz robimy?
Dobra! Doktorze, można? Wykończyli go.
Wiesz tak, ten chłopa, Jezu, Dobra, kierowcę!
Dobra, no Doktorze, włącz mu to.
Poczekaj.
Ej, ej!
Weź tak! Oj! Łapku, Jezu, szybko! Tak, no to, dobra, daj go! Daj!
Ej, ej, kroplówka!
Kroplówka się urwała!
Kroplówkę, daj go!
Daj mu! Zaaplikuj no mu.
Ała, sporta ci nie da! Weź te nogi!
Ej, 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 nogi połamie! Woda ma przecież!
Panie, panie, panie doktorze, taka sprawa jest, panie, to mam taką flaszeczkę malutką.
Słucham.
Pan się zajmie tym jakimś Miloszem, bo to jest dobry chłop, szkoda, żeby się wykończył.
Eee, nie ma sprawy. Jest pod opieką Służby Zdrowia Polskiej, także ten.
Dobrze? Dobrze, dobrze.
Panowie, gazu, gazu!
Dzień dobry panowie. Niestety wasz kolega został odwieziony do szpitala, ponieważ jego akcja serca została przerwana i tam kolega go reanimuje.
No jest kurde.
I co ja mam teraz z wami zrobić? Stan sprzętu no nie za ciekawy jest. Co ja mam teraz z wami zrobić?
No do domu. Panie aspirancie, mogę pana na chwileczkę prosić?
Owszem.
Chłopaki, daj tam na tę skrzynkę. To se sobie pan...
No, pan żartuje chyba.
Panowie, panowie, no słuchaj, tam, my sobie na pięć w w domu, moca tu chłopaki, yy, ko nie wypite od razu cały.
Ale, ale panie, tu czegoś brakuje.
No, nie za bardzo.
A kurczę. Dawaj, Zenek, ja wiem, że to...
Wszyscy z wozu, zatrzymujemy!
Ja, ja, ja wiem, że to ty, oddawaj. Oddawaj. Co bryndzior jeden, no. I co, będzie, będzie grało, panowie?
A będzie, teraz będzie, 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 będzie.
Będzie grało? Dobra, dziękuję bardzo.
A kto tu najtrzeźwiejszy jest na tym wozie?
Panie kierownik. Zenek! Wyjeździło, Zenek! Ja widziałem, jak dostanie jedziesz.
To zapraszam pana do tego pojazdu i, i rozjeżdżamy się ładnie, bez sprawy nie ma.
Wyjeździło, Zenek. O! Mam, da radę.
Panie!
Ja widzę, że...
Do, dobrze?
Do, dojdzie pan, ja panu pomogę.
Dobrze jest? Dobrze jest?
Wsiadaj pan! Ostrożnie! Bo już jednego sztywnego muma. Panie, tu masz pan kierownicę, tu jest sprzęgło, tu są biegi, a tu jest gaz. Będzie pan umiał?
No będę pamiętał.
To jedzie!
Na asfalcie stoją znów mędy, zabierają chłopaków do komendy. Jest po prostu genialna.
Panowie, e, panowie, tu niestety musimy jednego zatrzymać, bo musimy odnotować i tam, żeby, no nie, żeby nie było, że nie robimy tutaj tego. Zapraszam jednego do nas.
Dobra, to ja mogę iść.
To chodź, chodź panie kolego.
Cześć, chłopaki.
Zejdzie pan ostrożnie.
Pan, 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 pan.
O, dobra, rączki do tyłu.
Dobra. Na razie.
Niestety takie są procedury.
Dzięki, na razie.
Złapali kogoś z odtwarzaczem, a on szedł po prostu z odkurzaczem. Policjanta
Dobra.
Zamykaj.
No panowie, mamy już kierowcę, jedźcie za mną, będziemy was asekurować.
Ale mi się trafiło. O!
Już nie raz i nie dwa, całą noc nie mogłem spać. Samoloty, loty, loty, ciągle w głowie mam. Dzisiaj tu, jutro tam, ja naprawdę nie wiem sam, jak oderwać się od ziemi. Dzisiaj mam Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Czy to noc, czy to dzień, wciąż to samo w głowie mej. Samoloty, loty, loty, ciągle o nich śnię. Dzisiaj tu, jutro tam, ja naprawdę nie wiem sam, jak oderwać się od ziemi. Dzisiaj mam
Na intensywną terapię, szybko!
Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca.
Kolego, żyjemy? Oddychaj, kolego!
O,
Siekierą spokojnie, bo ten...
i śmigłowca i
Halo! No i jak, ratujemy czy dobijamy, bo siekierka ostro. Panie doktorze, ratujemy! Coś do amputacji, bo ten... Panie doktorze, ratujemy!
Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie
Heca, o, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca.
O matko, za chwilę trupem pachnie.
Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heca. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca.